Odjechałem wczoraj naprawdę 2,5 godziny na treningu. Było dobrze. A dzisiaj, jak było widać, że ani startu, ani prędkości nie miałem. Widać, że ja mam w tym roku problemy ze startem i teraz już <laughs> i dzisiaj prędkości nie było. Szukamy, szukamy i znajdziemy, bo jak widać, to w tym roku też nie każdy zawodnik wszystko wygrywa. To jest dosyć wyrównany żużel i czasem takie mecze są.
Aspiracje są na pewno zawsze duże, ale tak jak Artem powiedział, że przychodzi dzień i czasem po prostu nic nie wychodzi. Wszyscy z nas mocno pracujemy, żeby po prostu pojechać dobrze. Ja miałem przede wszystkim mega dużo znaków <laughs> zapytania przed tym meczem, bo ostatnie 2 lata tu się czułem średnio. Ani startu nie było, ani trasy, nic. Dzisiaj może nie perfekcyjny występ, ale solidny na pewno i są jakieś z tego plusy. Też sam nie potrafiłem ocenić przed meczem, jak ten, że tak powiem, mecz się poczyni, ale na pewno bardzo fajnie, że się udało wygrać, bo ciężki teren to jest do zdobycia. Bardzo się dzisiaj jakby dobrze czułem właśnie na tych dwóch okrążeniach, a potem jakby robiłem wszystko i nie czułem tej tak jakby przyczepności i jakby kończyła mi się opona i miałem potem problem. Praktycznie przez wszystkie biegi nic prawie dzisiaj nie dotykaliśmy, bo dobrze startowałem. W ostatnim biegu zmieniliśmy mocno i też przyjechałem drugi, a był gorszy znowu start. I gdzieś tam po prostu <laughs> tak dzisiaj było. Stawialiśmy na to, żeby było systematycznie dobrze, bo bardzo źle nie było, więc gdzieś tam dzisiaj obraliśmy drogę, że mniej, że tak powiem, grzebiemy, a więcej jakby chcemy się skupić i po prostu cieszyć się jazdą i móc po prostu starać się wygrywać biegi.